Witam wszystkich w niedzielę trzydziestego, czyli ostatni dzień kwietnia. Nie będzie dziś, dziś długiego filmu, bo w inny dzień pokażę wszystko, co się dzieje na ogródeczku, może w któryś pierwszy lub trzeci maja, bo mam taką małą niespodziankę, można powiedzieć na święta narodowe, ale do, to w, będzie przyjdzie na to czas. To ja dzisiaj krótko chciałam powiedzieć, jak zmieniam donicę z przodu domu. Otóż w zależności od tego, co się dzieje, pojechałam do centrum i w centrum, konkretnie to było w Castoramie, zobaczyłam piękne orliki za bezcen, po prostu pięć złotych. I uważam, że oczywiście one są podpędzone, bo moje orliki jeszcze nie kwitną, ale były tak cudne, że nie można było nie kupić i chciałam pokazać, jak ślicznie mi się tu komponują. I kupiłam też kocankę włoską, czyli kary magii, tak je też y, nazywamy. Świetnie tu się komponują. Tak samo były jaskry, też oczywiście podpędzone troszeczkę, y, ale wyglądają świetnie i już kolejny dzień mi tutaj wytrzymują, chociaż widzę, <laughs> jeden się położył, ale żółty sobie daje radę i z tą kocanką też świetnie się komponuje. Także tu chciałam powiedzieć, że yy, no coś tam można już kupić w sklepach. Cały czas z przodu no, trzeba reorganizować, bo w donicach może coś wysychać, cebule przekwitają, inne kwiaty też, także ciągłe zmiany. Ucięłam lawendę już, tą tu, taką, co rośnie mi pod domem, i też chciałam pokazać jeszcze w trakcie reorganizacji tutaj inne donice, między innymi też oczywiście podpędzone, wsadzone ze sklepu aksamitki z jakimś tutaj rozchodniczkiem. Natomiast też chciałam pokazać, jak trochę śmiesznie wyrosły z cebul wsadzonych, właściwie już z ostatnich chyba wsadzonych przeze mnie, czyli już praktycznie w tym roku, może w lutym, może nawet i w marcu, bardzo późno wsadzone cebule, ostatnie z resztek, zdaje się z Biedry, i śmiesznie urosły, ponieważ są takie króciutkie, wielkości, no nie wiem, dziesięć centymetrów, ale dały radę, także nie zmarnowały się. Może na następny rok wsadzę je do ziemi, zobaczymy. Nie zmarnowały się, także cieszą moje oko na weekend majowy. Dla porównania pokażę jeszcze donicę z ubiegłego roku. Jeszcze tutaj szafirki. Też turzyce to, to stała wystawka. Tutaj reorganizacja, a z ubiegłego roku cebule nie wysadzane. No i trzeba powiedzieć, że już te tulipanki są słabsze, czyli być może jednak trzeba je wysadzać na jakiś okres, żeby odpoczęły, albo wsadzać nowe, albo mieszać, bo w tamtym roku były piękne, duże tulipanki, w tym roku są na pewno troszkę mniejsze, także, ale I tak cieszą oko. Także i na koniec jeszcze raz pokażę jaskry i orliki. No i wyciągnęłam już zestaw wypoczynkowy, przynajmniej jeden leżak. I życzę wszystkim spokojnej niedzieli.